Prognostyk Boxing.pl, witam Was bardzo serdecznie, Marek Cudek. Jeśli chcesz być na bieżąco, to oczywiście zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło, prawy dolny róg, przycisk sub. Trochę ciekawostek, trochę plotek na początek, a potem przechodzimy już do walk weekendu, do typów. Wielu fanów boksu odmawia Deontayowi Wilderowi talentu. Mówią, że to kaleka, łamaga, no a popatrzmy sobie co i posłuchajmy, co mówił o Wilderze Emmanuel Steward. No to pewnie było jakieś 10 lat temu.
But there's one kid in America that no one speaks of, and that's Deontay Wilder. He was on the Olympic team. He lost the big kid. And I've had the fortune of, he's came and trained with me before too, and he's a big kid. He's bigger than Vladimir too. But he's got good speed and power. And I think best talent is still going to be Tyson and Deontay Wilder.
Według słynnego coacha Wilder i Fury to były największe wtedy talenty. No i to tu trzeba rzeczywiście złożyć pokłon, że Emmanuel Steward tak to świetnie wychwycił, bo talent Wildera jest unikalny, oparty w zasadzie przede wszystkim na dwóch. O, tutaj ja <laughs> słyszę dźwięki, nagrywają się Antosia. Antosia to jest mój kot, który właśnie w tym momencie grzebie sobie w kuwecie. No cóż, to wszystko oczywiście mamy dowód, że to jest na żywo. Wracając do Deontaya Wildera, talent Wildera jest rzeczywiście unikalny, bo opiera się przede wszystkim na jego sile ciosu, no i szybkości zadania tego uderzenia, szybkości tego spustu i to właśnie Emmanuel Steward świetnie swoim trenerskim okiem wychwycił. Tak mi dzisiaj wpadło właśnie bardzo fajny tweet w oko o Rocky Marciano, który kiedyś, no on pisał książkę, kiedyś została wydana w 1957 roku, książka Rocky Marciano Book of Boxing and Bodybuilding. Tam są między innymi takie punkty, że cios najprostszy jest zwykle najlepszy, dobrej kondycji nie da się niczym zastąpić. Rocky Marciano radzi też, żeby kupować tylko najlepszy sprzęt do boksu. Samo życie, wracamy po przerwie. No i jeszcze tam były fajne myśli, takie bardziej powiedziałbym odkrywcze, że szybkość i szybkie myślenie to jest najważniejsza broń pięściarza. To jest właśnie coś, co szczególnie współcześnie jest bardziej doceniane niż dawniej i Rocky Marciano to świetnie wychwycił. Australia. Przenosimy się do Australii. Każdy kraj ma swoją telenowelę. U nas jest problemem Brzęczek i Paulo Sousa. W Australii gazety podchwyciły temat Justisa Huniego i jego kontuzji.
Zadają sobie tam pytanie, czy aby na pewno Justis Huni musiał kontuzjować rękę tuż przed olimpiadą, będąc kandydatem do medalu, który po prostu kontuzjował rękę w walce zawodowej z Paulem Gallenem. Justis Huni tłumaczy cierpliwie, że ze względu na COVID nie miał jak się przygotowywać, nie miał odpowiednich przeciwników w boksie olimpijskim, stąd jego ewakuacja na pro i stąd przygotowania właśnie poprzez walki pro. No, a samej kontuzji doznał podczas sparingu, a nie podczas walki. No i twierdzi, że to się może zdarzyć zawsze o każdej porze, więc po prostu no, nieszczęśliwy zbieg okoliczności. A propos Justisa Huniego, ja bardzo lubię poczucie Douga Fishera z Ring Magazine, który pytany o opinię o Hunim powiedział, że to jest bardzo poukładany pięściarz, że ma talent, no i że ma dobre nazwisko, bo imię Justice, no to pisane Justice, czyta się to jak Justice, sprawiedliwość. No i z kolei nazwisko Huni, które świetnie można skandować, Huni, Huni. YouTuber Jake Paul powiedział, że jest otwarty na walkę z Canelo, no tam bodajże za kilka lat dopiero, powiedział, łaskawca. W każdym razie ten sam Canelo, z którym on chciałby walczyć, mówił, jest bardzo przeciwny takim youtuberskim występom. On cały czas mówi, że tu chodzi przede wszystkim o kasę, że komisje stanowe nie powinny braciom Paul wydać licencji i że teraz nie ma na to czasu, no ale w pewnym momencie zaprosi któregoś braci na sesję sparingową, żeby zobaczyli, że boks zawodowy to nie są przelewki. Maleńkie sprostowanie z poniedziałkowego Kto Kogo. Sprostowanie dotyczy wnuka Alego. Pan Walsh nie jest cruiserem, jak pisali w Boxing Social, to jest jedno z ważniejszych moich źródeł informacji. YouTuber Jake Paul powiedział, że jest otwarty na walkę z Canelo, no tam bodajże za kilka lat dopiero, powiedział, łaskawca. W każdym razie ten sam Canelo, z którym on chciałby walczyć, mówił, jest bardzo przeciwny takim youtuberskim występom. On cały czas mówi, że tu chodzi przede wszystkim o kasę, że komisje stanowe nie powinny braciom Paul wydać licencji i że teraz nie ma na to czasu, no ale w pewnym momencie zaprosi któregoś braci na sesję sparingową, żeby zobaczyli, że boks zawodowy to nie są przelewki. Maleńkie sprostowanie. Okazało się, że wnuk Alego nie jest cruiserem, jak pisali w Boxing Social.
Ale średnim. W każdym razie nie zmienia to faktu, że pan Walsh, Nico Walsh będzie już niebawem debiutował oczywiście w grupie Boba Aruma Top Rank. Mikaela Mayer weszła na pierwszą pozycję w wadze lekkiej po walce z Eriką Farias. No i przesunęła się też wyżej w rankingu Pound for Pound. Pound for Pound wygląda w tej chwili tak. Popatrzmy. Pierwsze miejsce Katie Taylor, oczywiście, potem Claressa Shields, Amanda Serrano, Jessica McCaskill, jest Delfina Persson, Jessica Bopp. Siódme miejsce Cecilia Brækhus. No i na ósme miejsce przesunęła się wyżej Mikaela Mayer i tutaj miejsce zwolniło się na dziewiątym miejscu jest Chantel Cameron i wchodzi Seniesa Estrada. Wreszcie, wreszcie przyszła potencjalna no, topowa pięściarka z top 3 prawdopodobnie pound for pound. Jest już w dziesiątce. Na Twitterze mieliśmy niedawno ciekawą dyskusję. Waga średnia słaba czy mocna. Promotor Andrzej Wasilewski twierdził, że dywizja średnia jest super mocna. Adam Abramowicz gdzieś tam wcześniej pisał, że waga jest słaba i to od 20 lat. Moje zdanie jest mniej więcej gdzieś tam po środku. Uważam, że to powiedzmy jest, to są mniej więcej, waga średnia jest średnia po prostu. To są stany średnie, troszkę wyżej. Rzeczywiście ciężko jest znaleźć więcej niż 7-8 dywizji, które są lepsze niż średnia, ale nie przesadzajmy. Wydaje mi się, że nazwiska już takie zasiedziałe, które niedługo z tego boksu i z tej wagi średniej po prostu wyjdą, czyli Gołowkin, Andrade, po prostu przysłaniają pewne sprawy. Canelo nie jest pięściarzem wagi średniej, Jacobs też w tej chwili dużo się bardzo zmieniło. Jermall Charlo nie bardzo wie, co z sobą zrobić. No a jeśli chodzi o prospektów i tak zwaną głębię dywizji, też nie jest rewelacyjnie. A propos Charlo, bo wielu uważa, już w tej chwili ekspertów uważa, że po prostu nie ma szans na walki z Canelo, jeśli Charlo rzeczywiście nie zrobi czegoś więcej niż walki powiedzmy z Maciasem Montielem. I ostatnio David Benavidez, który nie przepada za Charlo, to jest wzajemnie brak miłości zresztą, więc na Instagramie spróbował Charlo sprowokować, no zachęcił go po prostu do walki. Pisał, że obaj mają wtedy szansę wywalczyć prawo do walki z Canelo, no i powinni po prostu ze sobą zawalczyć, czyli David Benavidez kontra Jermall Charlo. No ja jestem zdecydowanie na tak, Charlo powinien ruszyć do góry. Z takich ciekawostek jeszcze patrzyłem ostatnio na medale, na medalistów olimpijskich z ostatnich kilku olimpiad, od 2016 roku w dół, czyli do 2000 roku.
No tam jest 216 medali, czyli powiedzmy tam niektórzy medaliści się powtarzali, czyli powiedzmy około 200 medali i zgadnijcie, ilu z nich zostało mistrzami świata w boksie zawodowym. No więc jest to tylko 14 nazwisk. To jest jakieś 3,5%. Także tak, no, losy amatorów wcale nie są łatwe, a tak poważnie, no to oczywiście do boksu zawodowego to są dwie różne dyscypliny po prostu. Do boksu zawodowego zarówno dostają się ludzie z boksu olimpijskiego, jak i no, amatorzy z krajów, w których powiedzmy boks zawodowy jest ważniejszy. No i są też kraje oczywiście mocno ukierunkowane na boks zawodowy, jak Tajlandia, Filipiny, Japonia, czy oczywiście Meksyk, więc i inne kraje. Więc wydaje mi się, że sprawa bezpośredniego przełożenia umiejętności pięściarskich z boksu olimpijskiego na boks zawodowy nie jest taka oczywista. No ale to jest oczywista oczywistość. Wreszcie nadchodzi temat najważniejszy, czyli najbliższy weekend, więc mamy dwie osobliwe walki z dużą różnicą wzrostu i zasięgu. Na DAZN będzie Martinez Cordova, ale nie tę walkę mam na myśli. Chodzi oczywiście o David Barrios i Łomaczenko Nakatani, więc mamy transmisję na Polsacie i Polsat News, Sport News, więc szukajcie gal z Las Vegas i z Atlanty około 3:00, z tego co pamiętam, zaczynają się polskie transmisje i trzeba to zobaczyć. Więc takie walki, które oczywiście zobaczyć trzeba, no to jest gala w Atlancie Mario Barrios z Gervontą Davisem w limicie 140 funtów. To jest, trzeba to podkreślić kilka razy, bo Tank Davis walczy normalnie w 130 funtach, czasami w 135. W każdym razie 140 funtów w wadze w limicie 154 Erickson Lubin z Jeisonem Rosario, pas WBC Silver i Batyr Akhmedov Algenis Mendez, to jest znowu waga limit 140. Vegas Wasyl Łomaczenko w lekkiej z Masayoshim Nakatanim i Żanibek Alimkhanuli z Robem Brantem. Alimkhanuli, Brandt, bardzo interesująca waga w wadze średniej, walka w wadze średniej dwóch pięściarzy z dziesiątki The Ring. Dla mnie najbardziej intrygująca walka to jest Mario Barrios Gervonta Davis. W 140 funtach można Powiedzieć, że to jest chyba najtrudniejszy test w karierze dla obydwu pięściarzy. Barrios nigdy nie spotykał się z pięściarzem klasy Gervonty, a Davis nigdy nie konkurował z kimś o takim rozmiarze, mającym taką przewagę wzrostu i zasięgu. Wielu kibiców się pyta, po co Davisowi ta walka. No, wiadomo, że to jest jednorazowy skok raczej do 140 funtów. Nie ma raczej szans na poważne zagnieżdżenie się w tej kategorii, w której jest kilku naprawdę fajnych, doskonałych pięściarzy, którzy no, mają taką przewagę rozmiaru, że po prostu Tank Davis nie ma szans na podbicie tej wagi. Ja spotkałem się z opinią, że po prostu no, bilans zysków i strat jest tutaj po prostu korzystny. Mario Barrios jest niepokonanym pięściarzem z pasem. Jeśli Gervonta to wygra, no to po prostu będzie miał kogoś takiego na koncie. Oczywiście jeśli chodzi o pas WBA Regular, którego posiadaczem jest Mario Barrios, no to trzeba pamiętać, że to nie jest prawdziwy pas mistrzowski. To jest oczywiście prawda, no ale można go nazwać wicemistrzowskim. Wracając do walki, jeśli chodzi o doświadczenie, no zdecydowanie jest tutaj po stronie Davisa. Doug Fischer z The Ring pisał, że być może jest to rodzaj przymiarki Tanka do tych większych pięściarzy wadze lekkiej, którzy również no, mieli przewagę wzrostu i zasięgu. Tank z kolei nie odbiega specjalnie rozmiarem od Batyra Achmedowa, który sprawił mocne kłopoty Mario Barriosowi. Zresztą no, trzeba powiedzieć, że Batyrowi Achmedowowi po prostu wtedy należała się wygrana z Barriosem. Gervonta bezsprzecznie umie walczyć, to jest talent na pewno fizyczny, talent w ogóle przede wszystkim ofensywny. To jest szybki, silny pięściarz, tak, no zdecydowanie puncher, no ale to nie jest pressure boxer, nie jest Joe'em Frazierem. Ma braki w defensywie, można go trafiać, szczególnie z dystansu, ze względu na ograniczony head movement, więc będzie ciekawie. Gervonta Davis ma luki w wyszkoleniu typu na przykład brak jabu. I teraz jest pytanie, czy jego dynamika, szybkość i ten dynamit w pięściach, czy to zda egzamin z pięściarzem o tyle większym, czy zda to egzamin w 140 funtach. Mario Barrios jest wyższy o ponad 10 cm, popatrzmy sobie. Zasięg też no, około 10 cm przewagi, to jest bardzo dużo. Ma niezłe uderzenie, całkiem solidny jab, potrafi kontrować czasem dwoma, trzema ciosami, w ogóle bije Fajne kombinacje z dystansu, więc to może być trudny orzech do zgryzienia dla Gervonty. No ale z drugiej strony Mario Barrios ma też liczne luki w defensywie. Tank Davis nie jest kimś, kto by potrafił zamęczyć tempem jak Batyr Akhmedov, więc wydaje mi się, że pod tym względem ta walka dla Barriosa będzie łatwiejsza. Tutaj jeszcze taki głos, przypomniałem sobie Timothy'ego Bradley'a, przypomnijmy mistrza świata i eksperta obecnie. Timothy Bradley powiedział coś takiego, że Davis wie, jak się ukryć i wie, jak polować. I że przewiduje jego wygraną przed czasem w 8 lub 9 rundzie po podbródkowym. No, więc mój typ jest taki, można powiedzieć, podzielony. Uważam, że bardzo fajny kurs jest na wygraną Barriosa w Fortunie, wygraną na punkty 6,50. Według mnie trzeba to rozważyć. Za czasówkę Davisa dostaniemy tylko 1,60, więc no, jest to ciekawy dylemat. Wasyl Łomaczenko, Masayoshi Nakatani. Więc to jest pojedynek korespondencyjny między Teo Lopezem a Łomą, bo Lopez mimo pewnej wygranej z Nakataniem był bardzo mocno zniechęcony po tej walce na pełen dystans z wysokim Japończykiem. W ogóle po tej walce już po prostu nie chciał walczyć z nikim tak dużym. Łomaczenko będzie chciał to wygrać przed czasem. Popatrzmy sobie na różnicę wzrostu. Łomaczenko 170 cm, Nakatani 182. Zasięg Łomaczenki 166, no Nakatani 180, 14 cm różnicy. Więc jak widzimy, różnica między nimi naprawdę nie jest mała. Łomaczenko, zawsze tak uważałem, nie jest naturalnym, prawdziwym lekkim, a Nakatani jest dużym, chudym, kościstym i silnym pięściarzem wagi 135 funtów. Będzie też najwyższym rywalem w karierze Łomy. W ogóle sześciu ostatnich przeciwników Łomaczenki miało przewagę wzrostu i zasięgu nad nim, no więc, no ale Łomaczenko, jak wiemy sobie, jednak z tym świetnie radzi. Popatrzmy zresztą na mistrza defensywy w akcji. Łomaczenko ma trzeci najwyższy procent celnych uderzeń z wszystkich pięściarzy i drugie miejsce według wskaźnika trafione, przyjęte tuż za Biwołem. Jak to mówią Amerykanie, w całym boksie. Wracając do walki, mamy 14 cm różnicy zasięgu. Do tego są jeszcze dwa dobitne fakty. Po pierwsze, Nakatani ma dobrą kondycję, dobrze posługuje się jabem, no, twardy, kąśliwy jab. Zresztą zobaczymy zaraz walkę, której tym jabem po prostu przeciwnika posadził na ziemię. Nakatani bije kąśliwie, jest na pewno twardy.
niezłomny, o czym boleśnie przekonał się Felix Verdejo, były raczej już pięściarz, podejrzany, jak wiemy, o zabójstwo.
Anytime. Good shot right there.
Oh! What a huge right hand from Felix Verdejo from long range.
The top and stay there.
Oh!
There it is. There it is.
Nakatani was coming in. Verdejo met him with power. Oh, and he's hurt. He sends him back. Nakatani is damaged Verdejo, and he doesn't look good at all. Could it be a comeback win for Nakatani?
He better tie it up.
He floors him. He did it. Masayoshi Nakatani up off the canvas twice to end it like that. What a fight.
Jeszcze niedawno mogło się wydawać, że Verdejo to ważne nazwisko w jednej z najmocniejszych kategorii w wadze lekkiej. Wielokrotnie łączono go z Wasylem Łomaczenką, bo podczas Igrzysk Olimpijskich chociażby się spotkali w ćwierćfinale. Wtedy wygrał oczywiście Łomaczenko 14-9. Bardzo wyrównany pojedynek. Wtedy tylko 19 lat Verdejo, więc wydawało się, że będzie świetnie. Na pro od razu podpisał kontrakt z grupą Top Rank. No ale ostatnio, ale nie prowadził się najlepiej. Zaczął niespodziewanie przegrywać niektóre walki, mimo dobrego początku, tak jak właśnie tutaj z Nakatanim. No i oczywiście ostatnio doszła sprawa tego dramatycznego zabójstwa. No to jest, na razie jest to oczywiście w fazie powiedzmy ugruntowanych podejrzeń, no ale mimo wszystko no, sprawa nadaje się na film i to taki, bym powiedział, bardzo mocny kryminał. Więc tak, jeśli chodzi o sprawy jeszcze techniczne, Japończyk porusza się raczej w linii prostej, sporo przyjmuje, więc przewaga no, Łomaczenki pod względem pięściarskim, czysto pięściarskim będzie bardzo konkretna, tym bardziej, że Łomaczenko widział już wszystko, więc poradzi sobie na pewno. Zachodzenie będzie na pewno, zmiany tempa, ciosy w różnych płaszczyznach, na dół przede wszystkim. Czytałem jeszcze opinię ostatnio ciekawą Timothy'ego Bradley'a, który ocenia, że kariera Łomaczenki zbliża się już do końca, że no, to jest 400 walk na amatorce, bardzo intensywne treningi, no to wszystko sprzyja kontuzjom. Łomaczenko bardzo chciałby rewanżu z Lopezem, no ale może po prostu nie zdążyć, bo Lopez planuje przejść wyżej na walkę z Joshem Taylorem też są, więc może po prostu nie dać Łomaczence rewanżu.
No ale według Bradley'a nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo Lopez wtedy zostawi te wszystkie pasy, no i Łomaczenko pewnie spróbuje zostać bezdyskusyjnym mistrzem wagi lekkiej. Jeśli chodzi o typy, no typy Tima Bradley'a Łoma przed czasem, tuż przed końcem 11 lub 12 runda. Ja uwielbiam takie precyzyjne typy gotowe. <laughs> No, Nakatani miał w walce z Verdejo mocno spuchnięte oczy, więc kto wie, czy to się nie powtórzy i czy po prostu sędzia nie przerwie tej walki. Ja widzę jednak wygraną na punkty Łomaczenki, bo Nakatani jest naprawdę twardy. Za wygraną na punkty 1,90 w Fortunie, no ale za tą 10-12 rundę, za tą 10-12 rundę mamy w Fortunie siódemkę. Więc wygrana w 10-12 rundzie, więc naprawdę to warto przemyśleć. Kusząca bardzo propozycja. Na gali Łomaczenki mamy jeszcze bardzo ciekawą walkę w wadze średniej. Dwóch przeciwników z top 10 The Ring. Jak już wspomniałem, Żanibek Alimkhanuli to jest Kazach z Robem Brantem. Walka no 50 na 50 bez wątpienia, więc tutaj żaden wynik nikogo pewnie nie zaskoczy. 2,75 jest na wygraną, na czasówkę Kazacha, na wygraną Kazacha przed czasem w Fortunie i to jest mój typ. Na drugiej gali kolejna walka 50 na 50, Erickson Lubin, Jeison Rosario, pas WBC Silver. Trener Ericksona Lubina porównał to starcie do Haglera z Mugabim. <laughs> Wydaje mi się, że to jest mocne, ale no, mocno przedwczesne w każdym razie. Przedwczesne na pewno i prawdopodobnie, bardzo prawdopodobnie jednak przesadzone. W każdym razie warto to zobaczyć. Umiejętności na pewno po stronie Ericksona Lubina, siła to Jeison Rosario, obydwaj są zresztą ofiarami Jermalla Charlo, więc jest to ciekawy też pojedynek korespondencyjny. Jeison Rosario, dobry head movement, wysoka garda, na pewno będą luki na uderzenia na dół, więc to jest jakaś szansa Lubina. Bardzo ważne będzie ważenie, bo Rosario miewał już kłopoty z wagą i potem z wytrzymałością w czasie walki. Mój typ jednak to Jeison Rosario wygrana przed czasem. Walka Batyr Akhmedov na tej samej gali. Batyr Akhmedov, Algenis Mendez. Batyr Akhmedov, Algenis Mendez. Czasówka. Batyr Akhmedov pokazał świetną walkę, świetny boks z Mario Barriosem i jestem przekonany, że urodzony w Uzbekistanie Rosjanin jest w stanie spokojnie zajechać pięściarza z Dominikany i wygrać w pierwszej połowie walki.
Jest jeszcze walka Julio Cesara Martineza z Joelem Cordową. Tutaj mamy Martineza czasówkę w rundach 1-3. Dostaniemy 2-10 w Fortunie, to jest mój typ. No i jeszcze jedna walka, wspomniałem o niej wcześniej, jednego z najciekawszych prospektów w wadze super średniej, Kubańczyka Davida Morrella. No po tym jak przynajmniej czasowo odpadł z grona tych najciekawszych prospektów tydzień temu Uzbek Bektemir Melikuzjew, no to zostali nam Edgar Berlanga i David Morrell. Morrell zmierzy się z Mario Cazaresem. To jest człowiek, który nieco przypadkowo przez techniczną decyzję, tam było zderzenie głowami, pokonał Julio Cesara Chaveza Juniora. No, przewiduję tutaj wygraną znakomitego 23-letniego Mańkuta z Kuby przed czasem, raczej w drugiej połowie walki. Miło by zakończyć dobrą wieścią, no i mamy dobre wieści. We Włoszech zakończyły się młodzieżowe Mistrzostwa Europy w boksie, czyli poniżej 22 roku życia. Najwięcej tytułów zdobyli Rosjanie i Włoszki. No ale Polacy mają w sumie 5 medali, w tym jeden złoty Martyny Jancelewicz w kategorii 81 kg i 4 brązowe oczywiście Agata Kaczmarska 75 kg, Oliwia Toborek powyżej 81, Paweł Brach do 56 kg. No i w drugiej najcięższej dywizji oczywiście Mateusz Bereźnicki, który w półfinale odpadł. Więc tak prezentuje się nasza młodzież. No i cóż, moi mili, chciałem Wam życzyć bardzo dobrego weekendu. Bardzo Was proszę o subskrybowanie Boxing.pl, naszego kanału. Do zobaczenia. Życzę Wam świetnej zabawy. Myślę, że tydzień temu myliłem się, że <laughs> jednak to w ten weekend będą najlepsze czerwcowe walki. Przynajmniej dwie wyglądają na papierze doskonale, przynajmniej od strony takiej wyrównanych walk 50 na 50, a oprócz tego są oczywiście głośne nazwiska jak chociażby Łomaczenko i Tank Davis. Do zobaczenia, dobrych wrażeń, trzymajcie się, cześć!